Siema, cześć i czołem. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was kolejnego buta z serii butów trailowych, w których okazję miałem biegać przez ostatnie kilka tygodni. Mam tu na myśli oczywiście, jak się już pewnie domyślacie po tytule tego filmu, Salomona Sense Ride 5, nowość, która pojawiła się właśnie kilka tygodni temu na naszym rodzimym rynku i dziś podzielę się z Wami swoimi wrażeniami na temat tego buta. Oczywiście na wstępie muszę powiedzieć, że nie jest to żaden materiał sponsorowany, choć buty dostałem do testów od marki Salomon, za co bardzo dziękuję, ale marka ta nie miała żadnego wpływu na to, co chcę dzisiaj na temat tego modelu powiedzieć. Nie jest to żadna reklama, postaram się oczywiście rzetelnie, jak zawsze zresztą, i szczerze powiedzieć, co mi się w tym bucie podobało, co mi się nie podobało i czy tego buta w ostatecznym rozrachunku Wam polecam. Żeby nie przedłużać, przechodzę od razu do swoich wrażeń. Zacznę jak zawsze od cholewki, bo tutaj, jak sami zresztą widzicie, zaszło chyba najwięcej zmian. But został generalnie mocno przeprojektowany względem swojej czwartej edycji, poprzedniej edycji, w której też oczywiście miałem okazję biegać. To jest tak naprawdę trzeci raz, kiedy mam okazję testować Sense Ride'a. Biegałem w wersji trzeciej, biegałem w wersji czwartej, no i teraz w wersji piątej i uważam, że ta z tych wszystkich, które miałem na nogach, jest najbardziej, nazwijmy to, agresywna, najbardziej taka zbliżona do butów, które lepiej w mojej ocenie sprawdzą się przy szybszym bieganiu, bo konstrukcja Sense Ride'a 5 jakby ułatwia to szybsze bieganie. Ale po kolei, sama cholewka. Nadal jest to wąski but, nie uważam, żeby to był but należący do grona tych szerszych. I tutaj jako podstawę swojej rozkminy mogę powiedzieć to, że na co dzień najczęściej biegam w rozmiarze 43 1/3, choć w ostatnim czasie zdarza mi się, że już biorę rozmiary 44. W przypadku nowego Sense Ride'a musiałem wziąć rozmiar 44 2/3. Wynikało to głównie z tego, że tu przy palcach, przy tym najszerszym punkcie, przy rozmiarze 44 czułem, że jednak te moje zewnętrzne palce dobijają do tej cholewki, co mogłoby powodować przy dłuższym biegu po prostu podbijanie paznokci albo nie daj Boże jakieś otarcia. Dlatego zdecydowałem się wziąć jeszcze pół rozmiar większy but, co niestety skutkowało tym, że z przodu mam teraz bardzo dużo miejsca i w niektórych momentach nie czułem się do końca komfortowo. Nie jest to wada buta, natomiast wydaje mi się, że warto to wziąć pod uwagę przy mierzeniu w momencie, kiedy będziecie czuć faktycznie dyskomfort związany gdzieś tam z za małą ilością miejsca wewnątrz. Jednak przy butach trailowych warto zostawić trochę więcej luzu z przodu, bo przyda się to po prostu przy zbiegach, kiedy ta stopa będzie, nieważne jak dobrze trzymana, ona i tak zawsze będzie Wam się przesuwać do przodu. Im szybciej będziecie biec, tym stopa będzie po prostu bardziej tam uderzać, więc żeby uniknąć czarnych paznokci, odbitych palców czy jakichkolwiek innych otarć, no warto tego luzu z przodu mieć więcej, dlatego ja się też zdecydowałem na ten większy rozmiar i tak jak mówiłem, To generalnie nie do końca mi przeszkadzało, ale były takie momenty, że czułem lekki dyskomfort właśnie związany ze zbyt dużą ilością miejsca tutaj, zwłaszcza z przodu, przy samych tych najdłuższych palcach. Natomiast wracając do cholewki, to, że miałem tego miejsca z przodu więcej, nie wpłynęło na szczęście na bardzo duży dyskomfort, bo to znowu związane było z tym, że but jest bardzo dobrze trzymany tutaj na śródstopiu. W Sense Ride 5, tak samo jak w poprzednich wersjach i w wielu innych modelach Salomona, mamy tutaj ten system SensiFit, czyli tą taką skarpetę jakby wewnętrzną, ten zintegrowany język w środku, który otula nam całą stopę i to powoduje, że bardzo dobrze ona jest po prostu trzymana. W momencie, kiedy macie raczej wąską stopę, bądź powiedzmy takiej średniej tęgości. Dla osób z szeroką stopą, z bardzo wysokim podbiciem może to być po prostu za ciasne rozwiązanie, dlatego zawsze powtarzam, że no warto tego buta przymierzyć wcześniej i samemu ocenić, czy to, co on oferuje, po prostu Wam pasuje. Jeżeli chodzi o tył buta, to niczym Sense Ride się szczególnym nie wyróżnia, no zapiętek jak zapiętek, ale nie ma tu zbyt dużej ilości gąbki, ale jest na tyle dobrze, że ja nie czułem dyskomfortu związanego z jakimś przemieszczaniem się mojej pięty, zwłaszcza jeśli chodzi o to przesuwanie góra-dół. Sama twardość zapiętka też była dla mnie ok, nie jest on zbyt twardy, nie uciska za mocno, no po prostu stopa siada i tyle. Sam materiał cholewki to tak jak widzicie klasyczna siateczka. Teoretycznie jest jej tutaj sporo, ale też ze względu na to, że no mamy tutaj ten system, o którym wspominałem wcześniej, czyli SensiFit. Te boczne panele są dosyć mało widoczne, tej siatki tam nie ma za wiele, więcej jej znajdziemy oczywiście z przodu, choć też nie jest jej za dużo i to jest, uważam, minus akurat tego buta, bo ja się w nim niestety często gotowałem. Oczywiście to nie było takie bardzo mocne gotowanie, tu nie miałem takiego wrażenia, że stopa mnie parzy, ale jednak w bucie było mi ciepło i często te skarpetki były mocno wilgotne, kiedy kończyłem takie, nie wiem, 15 czy 20-kilometrowe wycieczki biegowe. Natomiast plusem, który mnie bardzo zaskoczył, jest to, że dosyć szybko radził sobie z odprowadzaniem wody na zewnątrz, czyli w momencie, kiedy wbiegałem w jakąś kałużę albo po prostu biegłem w deszczu i but zaczął nasiąkać, to po pierwsze nie robił się zbyt ciężki, czyli ta woda faktycznie nie wsiąkała w sam materiał, a po drugie dosyć szybko, tak jak mówiłem, się jej pozbyło na zewnątrz, dało takie wrażenie, jakby nie było tego wrażenia chlupania wody w środku, nie? Co jest akurat, wydaje mi się, bardzo dużym plusem. Największy minus cholewki dla mnie znajduje się wewnątrz, a chodzi mi tu przede wszystkim o wkładki, bo już na pierwszym treningu biegowym, na takiej luźnej dyszce gdzieś w krosie, te wkładki mi się po prostu zaczęły przesuwać. I to zaczęły się przesuwać dosyć mocno, tak że pod koniec treningu wkładka generalnie wyszła mi na zewnątrz.
Co gorsza, zdarzyło się to kilkukrotnie, zanim zmądrzałem i przykleiłem je na stałe, używając mocnego kleju. I zdarzało mi się to też niestety w górach. Tak się nie powinno dziać i to jest o dziwo drugi but Salomona, w którym mi się to dzieje. W żadnej innej marce nie miałem takiej sytuacji, nie przypominam sobie przynajmniej, żeby wkładki mi się przesuwały, natomiast w Salomonie już to dwukrotnie się zdarzyło, co uważam za bardzo, bardzo duży minus. Tyle jeżeli chodzi o samą cholewkę. Teraz mogę płynnie przejść do podeszwy środkowej, czyli do amortyzacji, bo ta moim zdaniem nie należy do najwyższych. Moim zdaniem nie jest to but dla osób ciężkich, dla osób szukających komfortu. Mimo że Salomon mówi, że to jest generalnie w miarę miękki but, ja go za takiego nie uważam. Dla mnie to jest but właśnie dla osób mojej postury. Ja mam w tej chwili około 72 kg, ale myślę, że do 80 kg, 82, no może maksymalnie 85 kg, to jest przedział dla osób, które no, będą się czuć, powinny się w tym czuć być komfortowo, jeżeli chodzi o samą amortyzację. Dla mnie osobiście ten, powiedzmy, średni poziom amortyzacji jest bardzo dobrą wiadomością, bo ja nie jestem biegaczem, osobą, która przepada za miękkimi butami, więc dla mnie im but twardszy, tym po prostu lepiej mi się w nim biega. Ale niestety im dłuższy bieg, tym ten bieg jest mniej komfortowy, więc tutaj coś za coś. No, trzeba z czegoś zrezygnować, żeby dostać to, czego oczekujemy. I Sense Ride jest takim połowicznym rozwiązaniem dla mnie, bo tak jak mówię, nie czuję, żeby to była miękka pianka, taka, w której bym się zapadał, ale na takie trasy, które ja w nim robiłem, maksymalnie to było wycieczki takie biegowe do 25 km, to mi wystarczało. Ja się w nim czułem komfortowo i to było ok. Był to poziom zbliżony do poprzednich wersji, czyli do wersji czwartej, do wersji trzeciej i uważam, że dla mnie to jest spoko. Natomiast dla osób, które będą szukały po prostu buta komfortowego, wydaje mi się, że Sense Ride może być nie do końca tym modelem, który im ten komfort da. Sam krój tego buta został mocno przeprojektowany względem poprzedniej wersji, co ułatwia też rozpędzenie się w tym bucie. Przy połączeniu z tą troszkę sztywniejszą pianką, no faktycznie ten but daje takie zalążki nawet lekkiej startówki. Wydaje mi się, że Sense Ride mógłby być takim butem, którego można by było wykorzystać właśnie jako taki pierwszy but startowy dla osób, które nie będą się raczej ścigały, a będą chciały po prostu pobiec na zawodach trochę szybciej. Choć pamiętajmy oczywiście, że to jest dosyć wszechstronna trailówka i raczej bliżej jej do buta treningowego niż do buta startowego, natomiast tak jak mówiłem i powtórzę, fajnie, że został w ten sposób przeprojektowany, bo daje trochę więcej możliwości szybszego pobiegania. To, o czym też warto wspomnieć, a jest niejako połączone też z podeszwą, do której przejdę za chwilę, ale w środku tutaj, pomiędzy podeszwą a pianką, mamy wylaną tak zwaną folię Profil Film. To jest folia, która ma nam zabezpieczać nasze stopy od dołu przed ostrymi kamieniami, jakimiś wystającymi korzeniami w momencie, kiedy na to nadepniemy.
Nadepniemy. Jeżeli ma być 4, powtórzę to po raz kolejny, bo mówię to przy wszystkich butach Salomona, w których miałem okazję biegać i które miały to tam umiejscowione, to nie działa. W sensie w moim przypadku to nie działało. Za każdym razem, kiedy nadepnąłem na coś ostrzejszego, kamień, korzeń, cokolwiek wystającego z ziemi, no to jednak czułem, że to się tam delikatnie wbija. Nie powodowało to bólu, nie sprawiało dyskomfortu, ale jednak no nie mogę powiedzieć, żeby ta pianka plus ta folia przejmowały te ostre elementy w siebie i nie dawały poczucia, że to się czuje. No i podeszwa, która moim zdaniem jest trochę średnim elementem tego buta, z tego względu, że mamy tu po pierwsze niezbyt wysokie klocki, po drugie one są dosyć gęsto umiejscowione, co po pierwsze sprawia, jeżeli chodzi o wysokość, że no ciężko tutaj biegać w tym bucie w błocie, nawet niewielkim, bo jednak to trzymanie moim zdaniem nie jest najlepsze. Ja się często w tym bucie ślizgałem w takich warunkach. A po drugie, w momencie, kiedy właśnie to błoto się pojawia w większej ilości, powoduje to, że ono lubi wejść w te klocki i sprawiać, że ten bieżnik robi się płaski. Wkleja się to po prostu zbyt gęsto, to odpadanie też nie jest do końca najlepsze, jeżeli chodzi o błoto. No i przy gorszych warunkach no, może to sprawiać problemy. Ale znowu, wszystko zależy od tego, jak do tego buta podejdziemy, bo jeżeli uznamy go jako zwykłą treningówkę, no to też nie będziemy może zbyt szybko biegać, więc wtedy też nawet jak ta podeszwa zrobi się płaska, nie powinno to powodować problemu. Natomiast dla osób, które chciałyby na przykład zbiegać trochę szybciej albo po prostu zbiegają trochę szybciej, no to to wtedy może dawać, może nie problem, ale no, trzeba wtedy trochę czujniej biec. Co do trzymania na mokrym było różnie. Zdarzały mi się takie biegi, gdzie ten but w miarę trzymał, ale zdarzały mi się też takie, w których no niestety to trzymanie było gorsze. Nie wiem, z czego to wynikało, czy to te warunki, które aktualnie panowały na trasie, czy to było spowodowane, nie wiem, moim nieprzygotowaniem, ale zdarzyło mi się, że parę razy noga potrafiła mi ujechać w najmniej odpowiednim momencie. Najczęściej działo się to właśnie w warunkach bardziej błotnych, ale no pamiętajmy, że przy tej wielkości bieżnika no tutaj nie bardzo można było się spodziewać cudów i też wiedziałem, że to trzymanie na błocie niestety do najlepszych nie będzie należało. No i dobra, podsumujmy sobie całość tego buta. Czy ten but mnie czymś zaskoczył? W większości przypadków nie. Generalnie spodziewałem się, że Sense Ride będzie takim średniakiem w mojej, nazwijmy to, kolekcji butów. Daje sporo możliwości, jeżeli chodzi o wykorzystanie. I tak jak podaje producent, jest to raczej but wszechstronny, czyli taki, że spokojnie poradzi sobie w górach, w krosie, ale też jeżeli będziecie mieli okazję faktycznie pobiegać gdzieś albo dobiegać drogami asfaltowymi, polnymi, czy właśnie takimi bardziej utwardzonymi, to też ten Sense Ride da sobie radę. To, co najbardziej mnie zaskoczyło, to jednak zmiana tej tendencji, w mojej ocenie zmiana tendencji, jeżeli chodzi o dynamikę, porównując z poprzednią wersją, bo wersja czwarta moim zdaniem nie miała żadnej dynamiki i była bardzo toporna, natomiast tutaj ze względu na przeprojektowanie, przebudowę i też podniesienie mocno tego przodu, No daje tutaj większe możliwości do szybszego biegania, w mojej ocenie, zwłaszcza też dla osób, które no mają tendencję jednak lądowania na śródstopiu, czy po prostu biegają z tego śródstopia, no to powinno trochę ułatwiać im to napędzanie i nabieranie prędkości. Generalnie ja uważam Sense Ride'a za całkiem fajną opcję dla osób, które zaczynają swoją przygodę z trailem, szukają swojego pierwszego buta trailowego i chcą mieć coś do pobiegania do lasu, do parku, jakiś cross, czy na przykład pojechać raz w tygodniu na jakąś wycieczkę, niedługą wycieczkę biegową w góry. Nie jest zły, jest po prostu taki spoko, no, jest wszechstronny, więc często mówi się, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. No tu nie użyłbym takiego stwierdzenia, ale no to jest opcja raczej faktycznie dla osób, które zaczynają swoją przygodę z bieganiem albo po prostu chcą mieć takiego mocno wszechstronnego buta. Wtedy myślę, że warto Sense Ride'a wziąć pod uwagę. I to tyle, co chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć na temat moich odczuć dotyczących nowego Sense Ride'a 5. Bardzo dziękuję tym, którzy dotrwali do końca. Pamiętajcie, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek dodatkowe pytania, to oczywiście śmiało pytajcie. Możecie je zadawać w komentarzach, ale też na Instagramie czy na Facebooku. Wszystkie linki znajdziecie poniżej. I no i co? No i to tyle. Widzimy się w takim razie w kolejnych materiałach.